Witam Was w odcinku strasznych historii z Minecraft. W dzisiejszym odcinku chciałbym przybliżyć Wam straszną historię gracza o niku Minecraft Piotruś dziewięć dziewięć siedem kropka P L, który podzielił się z nami tą straszną historią. A wyglądało to tak. Pewnego razu Piotruś wraz ze swoim kolegą Marcinem postanowili zagrać sobie w Minecraft. Jako że Marcin miał słaby komputer, bo jego ojciec zniknął zaraz po urodzeniu, a mama nie miała dużo pieniędzy, Piotrek postanowił, że zagrają na wersji jeden kropka pięć, żeby Marcin nie miał aż takich lagów. Jednak już przy tworzeniu świata Piotrek zauważył, że coś jest nie tak. Zamiast przycisku Wygeneruj świat, napis na przycisku pokazywał Wytrzow świat. Piotrek pomyślał, że to zwykły błąd i w ogóle się tym nie przejął. Gdy już wygenerował świat, jego oczom ukazała się pozornie zwykła plaża. Jednak Piotrek od razu zauważył pewną nieregularność. Zamiast piasku, wszędzie na plaży był żwir. Piotrek delikatnie się przestraszył. Stwierdził, że może to po prostu zwykły biom, którego po prostu nie zna, i od razu zajął się zaproszeniem Marcina do gry. Gdy już wysłał Marcinowi zaproszenie, do gry ktoś dołączył. Ktoś o pseudonimie Free Robux Generator. Zaniepokojony Piotrek zapytał się Marcina, czy już dołączył, na co ten mu nie odpowiedział, dlatego postanowił zapytać się na czacie. Wysłał prostą wiadomość o treści Siema Marcin, to ty. Po czym dostał odpowiedź: tak, to ja. Zagrajmy razem w Minecraft. Piotrek trochę się uspokoił, po czym zaczął kopać drewno. Grali tak sobie przez jakieś pół godziny, kiedy nagle Marcin napisał Piotrkowi w es em esie, że idzie spać. Na co Piotrek odpisał, że spoko, ale on jeszcze chwilę pokopie kamienia. Wtedy tajemniczy gość niespodziewanie napisał na czacie z Minecraft: uj, uj, sekso, sekso. Piotrek w pośpiechu sprawdził, co oznaczają owe słowa, gdyż jak wiadomo, nie były one w języku polskim.
A w portugalskim. Okazało się, że słowa te znaczą wow, wow, seks, seks. Piotrek był przerażony, ale jednocześnie zaciekawiony tajemniczą osobowością. Zapytał się więc go, co tutaj robi. Na co tajemnicza postać odpowiedziała matar. Gdy Piotrek sprawdził, co to oznacza, jego oczom ukazało się słowo zabić. Piotrek, będąc pewien, że to głupi żart Maćka, od razu napisał X D i zignorował to, po czym poszedł kopać kamień. Nie minęło dziesięć minut, gdy tajemniczy gość napisał Se vienen los Cheetos, po czym wyszedł z serwera. Piotrek sprawdził, co to oznacza i okazało się, że znaczy to Cheetos nadchodzi. Piotrek wtedy przypomniał sobie o paczce Cheetosów, które mama kupiła mu na jego dziesiąte urodziny. Wziął i otworzył ją. W momencie, gdy ugryzł pierwszego Cheetosa, z jaskini dobiegł dziwny dźwięk, tak jakby coś krzyczało w jego stronę. Piotrek, myśląc, że się przesłyszał, kontynuował kopanie, jednak z każdym kolejnym Cheetosem krzyki powracały. W końcu, gdy Piotrek wziął czwartego Cheetosa, krzyki ucichły. Tak samo było za piątym oraz szóstym razem. Będąc pewnym, że wszystko to tylko jego wyobraźnia, Piotrek spostrzegł jasno-pomarańczową postać na końcu jaskini. Zdziwiony Piotrek chciał podejść bliżej, jednak postać niespodziewanie zniknęła, zostawiając za sobą jedynie ten sam krzyk, który słyszał wcześniej. Przez kolejne minuty Piotrek cały czas widywał tą postać, obserwującą go z daleka. Jednak gdy próbował do niej podejść, ta natychmiastowo znikała. Wreszcie, gdy Piotrek wziął do ust ostatniego Cheetosa, na czacie pojawił się napis, który w języku polskim brzmiał: Jestem blisko, uciekaj. Lekko wystraszony Piotrek wyłączył grę i poszedł do łazienki się umyć. Gdy brał prysznic, usłyszał krzyk z sypialni rodziców. Piotrek od razu wybiegł z wanny, nie zważając na to, że był cały mokry. Gdy wszedł do pokoju, zobaczył tylko dwa ogromne Cheetosy wielkości człowieka, leżące pod kołdrą jego rodziców.
Gdy spojrzał w górę, zobaczył go, tą pomarańczową postać. Wtedy znowu usłyszał ten przerażający krzyk, a dziwny stwór wziął i uciął mu chuja. Jedyne, co wtedy usłyszał, to:
No dobra, prank zaliczony.
Jeśli podobają Wam się nasze straszne historie, koniecznie zostawcie suba oraz lajka.